A jaka jest przepowiednia BaSzy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Co BaSza sądzi, co się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? No właśnie, dzisiaj przedstawiam swoją wizję, przepowiednię. Chociaż nie jestem jasnowidzem Jackowskim, absolutnie nie uzurpuję sobie tego prawa. Natomiast wiele osób pytało się mnie, co ja sądzę na temat przyszłego roku, czy dojdzie do wybuchu trzeciej wojny światowej. No ja przedstawię swoje wizje, przepo-, przepowiednie, ale, e, no nie jestem jakimś wielkim profetą, jasnowidzem, bardziej to po prostu robię ten filmik dla tych osób, moich widzów, którzy pytali się mnie, co na ten temat sądzę. Niektóre po prostu moje przewidywania będą zbieżne z tym, co mówi jasnowidz Jackowski. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. To mogę teraz powiedzieć, dzisiaj przedstawiam przepowiednię BaSzy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Kurczę, tysiące razy mówiłem przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, teraz przedstawię swoją. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj tak naprawdę przedstawię swoje przewidywania. Tak powiedziałem, ja nie jestem jasnowidzem, nie jest powiedziane, że się musi sprawdzić to, co ja sądzę. Yy, Wiele osób pytało się w komentarzach, co ja na ten temat sądzę, na temat przepowiedni jasnowidza. No ja się w dużym stopniu zgadzam z tymi przepowiedniami, tak? No nie mogę powiedzieć, że ze wszystkimi, natomiast co sądzę konkretnie na przyszły rok, bo tak najlepiej po-, powiedzieć, tak? Bo musiałby nagrać jeden do jednego, co mówiłem w danym filmie na temat przepowiedni, co jak po prostu na ten temat sądzę. Moim zdaniem na pewno musi dojść do zubożenia społeczeństwa, to co, o czym mówił jasnowidz Jackowski, tak? Z tym się na pewno zgadzam, to będzie mieć miejsce. Dotknie to nie tylko po prostu ludzi bogatych, ale także po prostu, mm, znaczy biednych, tak? A nie, ty-, a nie tylko biednych, ale także bogatych ludzi. E, oni też to odczują praktycznie na własnej kieszeni. E, chociaż, e, no, biedny człowiek, który będzie musiał wybierać pomiędzy praktycznie chlebem, a na przykład lekami, to już jest inna sprawa. E, wybór pomiędzy boche-, kro-, e, bochenkiem chleba a le-, lekiem. Natomiast bogaty człowiek no, nie będzie miał trzech samochodów, tylko dwa samochody w garażu, tak? No ale to już jest jakby inna sprawa. E, pieniądze szczęścia nie dają. Natomiast, e, jeśli chodzi o moje przewidywania, to nastąpi zubożenie. E, tutaj, e, może dojść do rzeczywiście do wybuchu wojny, moim zdaniem. Niekoniecznie w Europie, może to tak być, jak mówi jasnowidz Jackowski, na Bliskim Wschodzie. Natomiast skutki praktycznie tego odczujemy. Dla nas bardzo dotkliwe będą, będą też praktycznie skutki ekonomiczne, inflacja, drożyzny, problemy, tak? Gdyby się spełniły te przepowiednie mówiące o problemie, jeśli chodzi o paliwo, zaopatrzenia, problemy w sklepach, to jest bardzo dokuczliwe dla nas wszystkich praktycznie, jeśli chodzi o funkcjonowanie. Sama kwestia praktycznie problemy z paliwem to jest katastrofa dla gospodarki w Polsce, tak? Chociaż nie jesteśmy taką gospodarką jak w Stanach Zjednoczonych, to jest katastrofa, no bo wyobraźmy sobie, no ile bardzo dużo ludzi jeździ sam, samochodem do pracy, tak? E, w sklepach towar jest praktycznie przywożony samochodami. To jest po prostu katastrofa w momencie, kiedy będą problemy kiedy będą po prostu problemy z paliwem, jeśli chodzi o dostawy, nie daj Boże, byłaby reglamentacja. Natomiast trzeba pamiętać jedną rzecz, no, taka sytuacja jak pandemia czy koronawirus, ona musi doprowadzić do wybuchu wojny, takiej czy innej, tak? Bo musi nastąpić rozruszanie gospodarki, chyba że nastąpi po prostu żyłowanie społeczeństwa po to, żeby właśnie spłacić te wszystkie po prostu zobowiązania, te wszystkie projekty, które były realizowane, tak? Czyli pomoc finansowa. No, gospodarki w Europie nie funkcjonowały i też w różnych miejscach na świecie państwo dotowało, dawało pomoc, no to teraz państwo musi sobie to prędzej czy później odbić, tak? Czy pieniądze na przykład z Unii Europejskiej dla poszczególnych krajów, też dla Polski, chociaż Polska jeszcze nie otrzymała ani złotówki. No przecież Unia Europejska nie wyciąga tego z lewej kieszeni, a do prawej wpływa, tylko muszą po prostu, będą chcieli sobie to odbić prędzej czy później, tak? Chociaż ktoś kiedyś powiedział, że odbić to brzydko mówi, się mówi, bo odbić to się może komuś <laughs> jedzenie albo kompot. Natomiast musi rzeczywiście dojść do takiej sytuacji, no i może być tak zwane żyłowanie społeczeństwa, czyli wyższe podatki, dodatkowe praktycznie tutaj koszty, tak jak sytuacja na przykład jeśli chodzi o ograniczenie emisji dwutlenku węgla Fit for pięćdziesiąt pięć, ograniczenie emisji dwutlenku węgla do dwa tysiące trzydziestego roku o pięćdziesiąt pięć procent, wyższe koszty, jeśli chodzi o na przykład gaz, jeśli chodzi o prąd. Chociaż premier Morawiecki to tak tłumaczy, że te wszystkie podwyżki są spowodowane przez Unię Europejską tak w dużym stopniu, bo połowa rachunku ma stanowić opłaty przesyłowe, czy właśnie prawo do tej emisji dwutlenku węgla. No nie szedłbym aż tak po prostu, tak? Przerzucanie ciężaru odpowiedzialności na Unię Europejską to nie do końca, bo z tym samym problemem mają inne państwa, tak? Te emisja dwutlenek węgla, cena jest taka sama dla różnych państw. Natomiast rzeczywiście może dojść do konfliktu e, światowego, globalnego. Zresztą cały czas ten konflikt wisi na włosku, tak? E, wystarczy, że po prostu e, byłaby tu sytuacja, gdzie jedno państwo z, z, w ramach NATO zostałoby zaatakowane, to z pomocą przyjdą praktycznie inne państwa. Więc to jest jakby jedna rzecz. Kolejna sprawa, nie wiem tak naprawdę, jeśli chodzi o Ukrainę, co tam się do końca wydarzy. Może dojść do działań militarnych, może nie dojść do działań militarnych. Jasnowidz mówił o tym, że będą tam dwa tereny praktycznie, Rosja będzie sobie uzurpować prawo do dwóch terenów poza Krymem, że mogą być na przykład zatrzymania żołnierzy, ale to będą bardziej prowokacje, potem się ich wypuści. Może być kwestia, że będzie gromadziło się tam wojsko i w Polsce dużo NATO i też po prostu wojsko NATO trafi na teren Ukrainy. No to na pewno nie będzie ciekawa sytuacja, tak? To w ogóle może po prostu pachnieć wybuchem wojny, bo komuś mogą puścić nerwy, tak? Ktoś tam odda strzał, potem nastąpi po prostu odwet i tak dalej, więc rzeczywiście nieciekawa sytuacja. Moim zdaniem, no oczywiście najgorsze, gdyby doszło do użycia jakiejkolwiek broni biologicznej czy też chemicznej. Cały czas przecież jest ta przepowiednia o e, żółtym pyle, tak? Co miałoby to oznaczać? Rzucenie jakiejś bomby, brudnej bomby, bomby wodorowej, atomowej, na przykład na pustynię, to skutki tego byśmy wszyscy odczuli. Natomiast ekonomicznie to będzie po prostu wyglądało fatalnie, tak? Przyszły rok, jeśli też będą te pandemie, nałożą się praktycznie to, co mówi Jasnowidz, gdyby się nałożyła pandemia Omikronu i koronawirusa, no to to jest po prostu tragedia, tak? To jest po prostu padaka, można powiedzieć, jeśli chodzi o nas i obostrzenia i te praktycznie lockdowny. Życzyłbym sobie większego spokoju, żeby było lepiej, natomiast nic na to nie wskazuje, tak? Nic na to praktycznie nie wskazuje. Na pewno moim zdaniem wzrośnie też po prostu tutaj stopy procentowe, jestem o tym przekonany święcie, a więc ci ludzie, którzy mają kredyty na mieszkanie, muszą się liczyć, że te po prostu raty będą wyższe w przyszłym roku. E, tak, ja przedstawiam taką historię kobiety, która gdzieś była w serwisie jakimś informacyjnym, wzięła kredyt na mieszkanie, młoda dziewczyna, kobieta dwudziestoparoletnia, chciała pójść na swoje, wzięła kredyt w tym roku w lipcu i od lipca, no teraz jest grudzień, kiedy to nagrywam, e, praktycznie pół roku spłaca kredyt, już dostała dwie czy trzy podwyżki tego kredytu w związku tylko z podniesieniem tej stopy procentowej. E, <laughs> więc no biedna wzięła sobie ten kredyt, bo chciała pójść na swoje, tak, nie wynajmować wiecznie. No podjęła taką decyzję, wiadomo, no nieciekawa praktycznie pandemia, no ale się żyje po prostu dalej, no co, co ma człowiek zrobić? I tutaj dwukrotna podwyżka, w przyszłym roku moim zdaniem czekają pewnie jeszcze trzy takie podwyżki. No i to będzie dotkliwe, zwłaszcza dla ludzi, którzy mają wysokie kredyty w setkach tysięcy tutaj złotych, kredyty hipoteczne, więc ekonomicznie na pewno to po prostu będzie wyglądało gorzej, tak? Będzie po prostu to wyglądało gorzej. Mówię, pół biedy, jeżeli ktoś tam sobie odmówi, jak ma na trzy samochody, będzie miał dwa samochody, czy na przykład odmówi sobie trzech wyjazdów za granicę na dwa, to jest jeszcze po prostu pół biedy taki wybór. Najgorzej, jeżeli po prostu nastąpi drenowanie tych biednych ludzi, tak? To jest przerażająca sprawa. E, przerażająca sprawa. Więc mm, takie mogą być te skutki ekonomiczne. Co do pandemii, co do sytuacji zdrowotnej, w tej sprawie się nie opowiadam, ponieważ nie mam po prostu w tym żadnego doświadczenia. Nie jestem ani epidemiologiem. Ja przedstawiam na moim kanale przepowiednie wizji jasnowidza Jackowskiego na temat tego, jak może wyglądać sytuacja, jeśli chodzi o koronawirusa z punktu widzenia jasnowidza. Natomiast no, ciężko jest mi cokolwiek tutaj modelować. Nie jestem jakby naukowcem, nie mam bladego pojęcia, tak, czy po prostu Omikron zdetronizuje Deltę, czy po prostu będzie zapaść i tak dalej. No już teraz jest zapaść, jest potężny problem, jeśli chodzi o dostęp do służby zdrowia, więc na pewno to nie będzie tak kolorowo wyglądało, tak, na pewno po prostu to kolorowo nie wyglądało, więc rzeczywiście no, sytuacja nie jest ciekawa, tak, nie jest ona po prostu ciekawa. Optymistyczne na pewno jest to, że jak na razie nie ma żadnych działań militarnych, kule nad głowami nam nie latają, tak, natomiast ekonomicznie to nie wygląda praktycznie e, najlepiej, tak, nie, nie wygląda praktycznie najlepiej. Zresztą ta, ta sytuacja ekonomiczna, ona jest potem niekorzystna, bo ona powoduje też większe bezrobocie, to czuje faktycznie bardzo dużo ludzi, tak, stracą pracę i tak dalej, więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o najbliższe miesiące. Takie są praktycznie moje przewidywania, jeśli chodzi o przyszłość. Wydaje mi się, że też pompowanie tych pieniędzy, jeśli chodzi o Unię Europejską, z jednej strony to jest dobre dla ratowania poszczególnych gospodarek, ale Unia Europejska będzie chciała sobie praktycznie odzyskać te pieniądze, a więc no, będą musiały się liczyć te państwa, że będą wyższe podatki, dodatkowe podatki, tak? Jasnowidz często podnosi taki argument na swoim kanale, że podatek od deszczówki, no jak to jest możliwe, że deszcz pada, ja muszę płacić podatek od deszczówki? To się może okazać, że w przyszłym roku będą kolejne praktycznie absurdalne podatki, tak? Będą praktycznie absurdalne praktycznie tutaj podatki. No by nie, one nie miały miejsca, ale rzeczywiście może być, tak? Może być. Co jeszcze ja bym prognozował, to moim zdaniem jest coraz większa tendencja do odchodzenia praktycznie od benzyny. Moim zdaniem coraz większa będzie popularność samochodów tutaj elektrycznych. Chociaż to nie jest takie proste, jeszcze w Polsce dużo do zmiany potrzeba, ale będzie kwestia odchodzenia. Ja, ja jestem na przykład akurat zwolennikiem takiej teorii, że to nie jest kwestia przypadkowa i ratowania ekologii, to jest kwestia zabezpieczenia się świata na wypadek, gdyby doszło do wybuchu wojny na Bliskim Wschodzie i ucięcia praktycznie dostaw. Oczywiście benzyna dalej będzie potrzebna, jeśli chodzi o funkcjonowanie gospodarki, ale żeby przekształcać już społeczeństwa tak w to, żeby były bardziej ekologiczne, żeby po prostu energię odnawialną, żeby prąd pozyskiwać z kolektorów, tak, a nie od elektrowni i tak dalej. Dążenie po prostu w tym celu. Swego rodzaju właśnie samowystarczalność na pewnym etapie tylko, tak? No bo nie da się po prostu być całkowicie samowystarczalnym. Więc tutaj na pewno będą takie tendencje, będą takie praktycznie założenia, jeśli chodzi po prostu o środowisko. Więc no, nieciekawie to wygląda. Można powiedzieć, że a jeszcze po prostu aż tak nie, nie pesymistycznie, też zależy po prostu kto jaką ma sytuację, tak, no bo ktoś, ktoś powie, no a jak na przykład będzie wyglądała sytuacja dla ludzi, którzy mieszkają za granicą, to tak jak mówię, to też jest indywidualna sprawa. Często, gdy przedstawiam wizję przepowiedni mówiącą o tym, Polacy uciekajcie z Europy do Afryki, to nie oznacza, żeby wszystko rzucić, tylko tam będzie po prostu bezpieczniej, będzie tam po prostu lepiej, jeżeli ktoś ma możliwość wyboru, ktoś na przykład szuka miejsca, gdzie chce zamieszkać, żyć, to tam może po prostu wybrać tą destynację, tak? Więc jeśli chodzi o Polaków w poszczególnych krajach, to zależy po prostu od tego, jaką mają pracę, sytuację zawodową, jeśli chodzi też o po prostu rodzinę, czy chcą wrócić do Polski, jak tu się odnajdą w Polsce, więc tam może być zupełnie inna sytuacja. Natomiast y, takie gospodarki jak na przykład gospodarki niemieckie, one też po prostu odczuwają koronawirusa, też będą odczuwać praktycznie na własnej kieszeni, będą dodatkowe podatki, będą, jest też inflacja, też są po prostu wyższe opłaty za prąd, za inny e, przesył. Tylko wydaje mi się, że w tych krajach rządzący są bardziej mądrzejsi, tak? Czy po prostu bardziej prospołeczni niż po prostu politycy w Polsce, bo rzeczywiście oni dążą tego, obniżają różnego rodzaju właśnie stawki podatkowe, V A T y i tak dalej, żeby to ludzie odczuli. No u nas w Polsce na przykład jest powiedziane, że premier Morawiecki obniży stawkę V A T na warzywa, owoce, na produkty spożywcze, tam tą pięcioprocentową będzie chyba zerowy V A T i to chyba tam dopiero będzie w marcu czy w kwietniu. Mówią o tym, że to jest podyktowane tym, że muszą przedstawić kasy fiskalne i tak dalej. No ale był przykład, tutaj pokazywano w, w serwisach informacyjnych zakupy na sto czterdzieści złotych, ile po prostu oszczędności, jak będzie ten V A T zerowy, no to pięć złotych. No to co to jest za praktycznie oszczędność? No dobre i to, tak? Natomiast no, inna sytuacja, jak jest na przykład V A T dwadzieścia dwa procent, tak, czy tam dwadzieścia siedem procent i tutaj ta obniżka to byłaby rzeczywiście realna zysk dla portfela. No dobre i to ktoś powie, tak, natomiast no to jest tak naprawdę bardziej P R-owa zagrywka. O, zobaczcie, jak my obniżamy, tak, a tutaj taka oszczędność w kieszeni, że e, musisz zrobić zakupy za sto trzydzieści złotych, żeby mieć po prostu pięć złotych w kieszeni e, więcej. Czy na dobrą sprawę można by było powiedzieć, że jak Kowalski idzie do sklepu, robi te zakupy na sto trzydzieści złotych, to mógłby znaleźć praktycznie te same zakupy odpowiednie w innym markecie albo zamienniki do tych produktów, na przykład proszek, kupuje jakiś drogi markowy, to kupi też proszek niemiecki, tak, dobrej jakości, ale tańszy. Tak, i, i tym samym by zyskał te pięć złotych. Pytanie o realne, tak, że zostanie ci rzeczywiście w kieszeni więcej pieniędzy. Jasnowidz mówi o tym, że dojdzie do upadku rządu Prawa i Sprawiedliwości. To rzeczywiście według mnie może się zrealizować, dlatego że to jest cały czas praktycznie sklejanie większości, jeśli chodzi o poszczególne głosy, tak? I tutaj cały czas praktycznie to robi, powiedziałbym nawet sam osobiście Jarosław Kaczyński, tak? Te osoby, które wychodzą z tych partii, potem przychodzą i tak, i żeby mieć tą większość. Moim zdaniem to praktycznie nie da się ujechać w, w, na dłuższą metę. Rząd przestanie tak naprawdę mieć realny wpływ na państwo polskie, będzie tylko administrować. No jest też sytuacja, w której się znajduje. A moim zdaniem w ogóle sytuacja byłaby przyspieszona jak droga ekspresowa, gdyby na przykład Jarosław Kaczyński nagle ogłosił, że po prostu całkowicie odchodzi z polityki, to PiS na pewno po prostu by się rozsypał, tak? Może nie z dnia na dzień, ale no konkretnie kłótnie wewnątrz praktycznie różne głosy, frakcje i tak dalej. No to na pewno po prostu działoby się wiele. Czy byłoby to dobre dla Polski, czy będzie po prostu to złe dla Polski? To zależy, tak? Bo jeżeli tutaj będą na przykład dwie fale, jeśli chodzi o koronawirusa, dymisja rządu i to, co mówi Jasnowidz, na przykład problemy z tym, żeby zorganizować nowe wybory, uuu, no to jest nieciekawa sytuacja, tak? Pozostawić rozpędzony statek, który płynie wprost na górę lodową, to lepiej po prostu by robić wszystko do ostatniej chwili, żeby ten statek skręcił przed tą górą lodową, tak? Jeżeli już, to po prostu niech się podadzą do dymisji, tak? W momencie, kiedy nie jest tam najgorzej, bo jeżeli po prostu wszystko będzie źle, tak? Wykresy na czerwono, wskaźniki, bieda, inflacja, ceny, bezrobocie i tak dalej, oni się wtedy, no to tak każdy po prostu może, tak? No więc takie są moje praktycznie przewidywania, jeśli chodzi o przyszłość. Ktoś powie po prostu, a co na przykład z kryptowalutami?
Moim zdaniem, no kryptowaluty to ja od, od samego początku mówiłem, to jest spekulacja, nie jestem przeciwnikiem, mnóstwo ludzi dorobiło się bardzo dużych pieniędzy, to jest szansa, pole manewru dla tych ludzi, którzy się chcą dorobić jeszcze większych pieniędzy, co dla praktycznie małego biznesu. No, mały biznes, gastronomia czy restauracje muszą się liczyć z tym, że mogą być powrót do ostrzeżeń, lockdownów, więc mogą być znowu po prostu pozamykane, że ta sytuacja, która ma miejsce z pandemią, to nie jest tak, że będzie zamknięta, że na przykład zmieni się sytuacja dotycząca certyfików, certyfikatów covidowych, że może zostaną wyposażeni tutaj właśnie przedsiębiorcy w możliwość sprawdzania i rzeczywiście to będzie egzekwowane, prawne będą jakieś po prostu podstawy, tak, żeby to po prostu sprawdzać, może będą jakieś czytniki, więc na pewno po prostu tutaj też się dużo zmieni w tej sprawie, tak, dużo się praktycznie zmieni w tej sprawie. Nie wiemy tak naprawdę, jeśli chodzi na przykład o Omikrona, jak ten wirus będzie wyglądał do końca. Różne informacje napływają, czy on będzie groźniejszy, czy po prostu szczepionki na niego pomogą, czy będzie jakieś inne lekarstwo, nowa szczepionka. Ciekawe jest na przykład to, że Izrael mówi już o czwartej dawce szczepionki. No kurczę, z jednej strony fajnie i tak dalej, ale czy to po prostu pomoże, jeśli chodzi o Omikrona, a jeżeli znowu potem się pojawia jakaś mutacja, to ile tych szczepień będzie? pięć, sześć, będziemy się szczepić co trzy miesiące, czyli musimy się praktycznie przyzwyczaić do tego, że będziemy się praktycznie szczepić co trzy miesiące, czy co pół roku, tak? Chyba na grypę się szczepi co człowiek co roku, tak? To chyba po prostu będziemy musieli się przyzwyczaić do tego, że szczepienia to będzie po prostu stały element w naszym kalendarzu, w naszym życiu, tak? Ja nie jestem przeciwnikiem szczepień, tylko mówię, no, że no, jakby Izrael już to prowadza jako przymus praktycznie dla tej czwartej szczepionki. Wiadomo, że za Izraelem bardzo często idą kolejne państwa, więc pytanie, kiedy po prostu Polska też to wprowadzi, chociaż no, u nas po prostu yy, mało się, znaczy dużo, nie mówmy, że mało, po prostu dużo się ludzi zaszczepiło, ale wciąż po prostu e, niewystarczająca ilość. Na pewno ten poziom wyszczepienia w Izraelu jest zdecydowanie większy niż w Polsce, tak? A już tym bardziej jeśli chodzi o kwestię na przykład trzeciej szczepionki, no to już po prostu jest zupełnie inna sprawa, tak, niż to ma miejsce właśnie w Izraelu. Zobaczymy rzeczywiście, jak ta sytuacja dalej wygląda, jak ona będzie praktycznie dalej wyglądać, bo na pewno to, co jest dziwne na przykład w kontekście historii, że my mówimy, że na przykład w historii były różnego rodzaju pandemie, tak? Że koronawirus wybuchł pierwsze przypadki w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a Hiszpanka miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, czyli równo, równo sto lat wcześniej. Natomiast tamte pandemie prędzej czy później zapanowano nad nimi, powstało lekarstwo i tak dalej, potem ludzie wrócili na nowo. Pytanie jest też takie, ja nie wiem tak naprawdę, jak będzie wyglądała dalej sytuacja, ale ile będzie tych mutacji, ile będzie tych odmian? Czy może rzeczywiście jest ta sytuacja, że na razie po prostu świat się z tym jeszcze zmaga, a może rzeczywiście nastąpi moment przełomowy, tak? Może po prostu nastąpi moment przełomowy, wirus dalej będzie funkcjonował, tak? Natomiast zdecydowanie w mniejszej ilości. Bo najgorsze są takie fale po prostu, że jest bardzo dużo osób zakażonych, potem mniej, tak? No i teraz jak na przykład nagrywam, to jest końcówka grudnia, dzień przed Wigilią, to można się spodziewać, że w styczniu znowu będzie sporo ludzi zakażonych koronawirusem po spotkaniach rodzinnych i tak dalej.
Tak, więc pewnie około dziesiątego stycznia mnóstwo ludzi znowu będzie zakażonych, szpitale znowu będą pękać w szwach. No więc to na pewno po prostu wygląda e, nieciekawie. Chyba można powiedzieć też taką, przewidzieć taką przewidywanie, jeśli chodzi o partię rządzącą, że znowu po prostu będą e, no niewystarczająco po prostu e, tak zrobią wszystko w własnej mocy, żeby rzeczywiście zapanować nad tą pandemię z punktu widzenia władzy, nie z punktu obywatela Kowalskiego, bo oczywiście trzeba zachować dystans społeczny, dezynfekcję i tak dalej, wszystkie po prostu te procedury, trzeba się szczepić zgodnie z wytycznymi wszystkie ministerstwa i tak dalej, zdrowia. Natomiast co tak naprawdę rządzący robią, tak? Gdzie jest taką, są takie raporty, że na przykład kupili tyle respiratorów, tyle łóżek, przygotowali taką bazę praktycznie, tak? Kupili tyle szczepionek, jak się zabezpieczyli, tak? Żeby była taka jasność, że okej, jest tyle zakażonych, tyle zgonów, no to, to też przerażająca sprawa, a natomiast rząd mówi, my, my zrobiliśmy to, to, to i to, to po prostu, tak, że, co, co mogliśmy się zabezpieczyć, jeśli na wypadek właśnie tej sytuacji, która nastąpi, a na razie takich informacji nie ma, tak. A jeżeli są po prostu, no one są zdawkowe, cały czas po prostu przerzuca się ciężar odpowiedzialności na nas, na Kowalskiego, więc wydaje mi się, że ta sytuacja będzie tak samo w przyszłym roku, cały czas będzie się zrzucać na to, na ludzi, którzy są nie, niezaszczepieni i tak dalej. No i też tak jest, tak, bo ci ludzie trafiają do szpitala, potem mają ciężkie przebiegi, ale chodzi praktycznie o szersze spojrzenie, tak, jeśli chodzi o właśnie o partię rządzącą. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Życzę Wam po prostu, żeby przyszły rok był lepszy niż poprzedni, chyba że ten był bardzo dobry. Eee, mogę też optymistyczną przedstawić przepowiednię, że zakłady pogrzebowe będą mieć naprawdę udany rok przyszły, podobnie jak ten rok. Jedna z nielicznych branż, która rzeczywiście nie może narzekać w czasie pandemii. Ale czy to jest powód do szczęścia? No na pewno dla tej branży pogrzebowej tak, dla rodzin bliskich, no bo też utrzymują rodziny, tak, płacą podatki, mają samochody, mieszkania i tak dalej, dzieci, więc tutaj na pewno to jest optymistyczne, natomiast oby nas, Polaków, umierało jak najmniej. Tego i Wam sobie życzę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.